Ciebie. <laughs> Cześć. <laughs> No nie mam nic. Za późno przyszedłeś. Chociaż dobrze, znajdę coś, poczekaj. Znajdę coś dla ciebie też. Ale musisz być grzeczny. Cacy. Tak jak Filipek jest cacy, proszę. Pieczywo ryżowe. Za duży kawałek chyba ci dałam, co? Ty, zostaw, koza. Koza, bo mi wylejesz, kubek mi wywalisz. Zostaw ten kubek. Tam już nic nie ma dla ciebie. Chyba że lubisz pieczywo ryżowe. No masz, koza. Zobacz. To ci będzie smakować. Ale już więcej nie mam. Później jeszcze Filipek będzie chciał was nakarmić. Że na razie starczy wam. Koza też trochę je. Ej, ty, spryciarz. Osioł. No. Cacy? Cacy byliśmy, tak? Na razie już nie ma. Wiesz? Później ci jeszcze Filipek da. Ale na razie już nie ma. Na razie idź sobie zjedz czegoś zielonego. Coś jeszcze zielonego zjedz, tak. <laughs>